Witam. Korzystając z ładnego dnia i chwili czasu, można by sprawdzić, jak sobie poradziły sobie po tej zimie parę roślin, które zimowałem pod śniegiem, pod agrowłókniną. Chodzi tu mianowicie o na przykład fację japońską, która jest tam widoczna dalej. Może podejdę. No, wygląda naprawdę, naprawdę obiecująco. Była blisko półtora miesiąca pod śniegiem, pod zaspą, przysypana liśćmi, słomą i takimi innymi. I przeżyła nawet całkiem, całkiem. Tutaj widać, że takie są części liści. Takie wyglądają jak przezroczyste, no to są na pewno zmrożone, ale w większości sobie naprawdę ładnie poradziła. No, jestem pod wrażeniem. Ładna zielona. A tutaj wziąłem trochę to chciałem przesuszyć, żeby z powrotem ją przykryć, bo na najbliższe parę dni przepowiadają w mojej okolicy tak około minus 7 stopni w nocy, więc nie chciałbym, żeby coś jej się stało przez ostatnie dni. No, to nawet trochę zmrożony. Ale facja sobie poradziła naprawdę nad wyraz dobrze. No, jest odporna niby tak do około minus 10 stopni, ale wiadomo, że nie przez tak długi czas, jak te mrozy były do minus 20 przez ponad tydzień, półtora, to by sobie tak nie poradziła. A tutaj proszę bardzo. I następną rośliną będzie no ten mój kuflik. Ten kuflik ala alpejski, ale raczej to jest ten kuflik cytrynowy. No widocznie tak jak to bywa z tymi sprzedawcami, piszą co innego, a dają co innego. Ale widać, że nadzieja się tli. Dolna część, taka najbardziej przy ziemi, przy wszystkim. Tutaj widzę zielone, tu zielone listki do mniej więcej no, gdzieś takiej wysokości. Tutaj dalej widać, że tutaj jest część, która jest zielona, ładna, no to on powinien odbić z tej wysokości. Ale też nie wiem, czy też trochę nie pomogłem w tym zniszczeniu tej części, ponieważ chyba niepotrzebnie użyłem jeszcze folii bąbelkowej, okryłem ją i widziałem, jak podczas któregoś z odkryć, jak było już ciepło, no to wyglądała, jakby była ugotowana w środku, więc też nie jestem pewien, czy może sam się też w jakimś stopniu nie przyczyniłem do tego, że tak sobie marnie poradziła, ale no naprawdę, mimo wszystko największe mrozy i dolna część jest ładnie zielona, więc powinna odbić. Tutaj jeszcze drugi był taki kuflik. Drugi kuflik przetrwał w podobnym procencie. No, był na trochę gorszym stanowisku, bo jest dużo bardziej ocieniony, więc i tutaj mróz operował dużo dłużej. No tak samo widać, że dolna część tak około 5, może 10 centymetrów Jest ładnie zielona i raczej powinien tak samo odbić. No ten kuflik tak samo był osłonięty także tą folią bąbelkową. Tutaj nawet widać część tej całej osłony. Możliwe, że właśnie przez tą folię tak sobie poradził, no ale no. Następnym razem się trochę inaczej spróbuję, ale widzę, że chyba coś tam z niego będzie. Na koniec może opuncję tutaj na skalniaku. I te, których byłem najbardziej ciekaw, czy sobie poradzą. Chodzi mianowicie o opuncję microdaysis. No, te mrozy chyba przypieczętowały ich los. Tak sobie do połowy zimy, do tej pierwszej fali mrozów, czyli do tej bestii ze wschodu, jeszcze sobie dały radę, ale gdy przyszedł mróz, który trwał, tak jak wspominałem, już ponad tydzień, ponad półtora tygodnia, ostrych mrozów, kilkanaście stopni, no to już było dla nich za dużo. Gdyby nie te mrozy, to może by i przeżyły. One są w stanie wytrzymać dość spore, widzę, mróz, ale na krótką metę, przez krótki czas. Nie aż tyle. Nie aż tyle. I niestety wszystkie, bez wyjątku, tutaj widać za tą cylindropuncją i tam dalej, wszystkie są wyschnięte, całkowicie martwe. Na szczęście dobrze zrobiłem, że sobie zostawiłem parę w takim pomieszczeniu, gdzie było około 0, minus 1 stopnia, to sobie tam poradzą. Ale no niestety to było dla nich za dużo. Już reszta kaktusów się pomału wybudza. Też widzę tą cylindropuncję, już widziałem ją tydzień temu czy dwa, była mocno zmarszczona, a teraz już jest coraz to bardziej taka, bym powiedział, <laughs> tłuściejsza. Taka tłuściejsza się zrobiła. Czyli już widzę, że pomału wychodzą kaktusiki na prostą. Tak na razie pozdrawiam.